Serialu Dom.
Tu był gabinet ojca.
Ostrożnie. Ostrożnie, panie Karolu.
W niedzielę o 21:25 w TVP HD.
Lidl. Najtańsze.
I to już po raz ósmy. Według Faktu spośród czterech badanych podmiotów koszyk 27 podstawowych produktów jest najtańszy w Lidlu. Biedronka droższa niż Lidl i to aż o 20%.
Gol w pierwszej minucie na boisku wywołuje euforię.
To już?
Ale w sypialni już nie. Chcesz, żeby twoje akcje trwały dłużej? Jest Bravera Control. Bravera Control to lek w postaci sprayu na przedłużenie czasu waszego wiesz czego. Wygodny w aplikacji, działa już po kilku minutach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Mamy już doliczony czas, a akcja wciąż trwa. Z Bravera Control możesz dłużej.
Niskie ceny nie mają narodowości. Do niedzieli piwo Żubr tylko 2,39 przy zakupie 5 butelek. Delikatesy Centrum dla wszystkich kibiców niskich cen.
Mam taki prosty skład, a tyle w nim dobra. Wapń, potas, fosfor, ale przede wszystkim ten wspaniały smak, który pochodzi z samego serca Mazur. Tyle w nim dobra, dla twojego dobra.
Ahoj! Vítejte w Żatcu! Mamy tu pełen luz! No i cześć! Najlepsi. Co ne? A to je chmel z Żatca. Stąd se bierze luz i balans smaku naszego piwa. A ty, chcesz mieć luz? Sprawdzaj kody, wygraj roczną pensję z Żateckim i wrzuć na luz! Żatecki!
Odporna na wielkich artystów i na małe dramaty. Dekoral Efekt 3 w 1. Farba do wszystkich pomieszczeń. Odporna na niespodzianki, które przynosi życie.
Kto mówi, że burzę najlepiej przeczekać, ten chyba nigdy nie miał burzy w jelitach. Nie pozwól biegunce się rozszaleć. Weź Stoperan. Stoperan szybko uspokaja pracę jelit. Leczy biegunkę już od pierwszej dawki. Dlatego to numer 1 w Polsce. Stoperan. Na 100% z tobą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A przy biegunce weź elektrolity i wróć do sił na 100%.
A, ten znowu kukuryku. Twardy zawodnik.
Jesteś mój kogucik, bałamucik.
Po Inventum Max nie ma miękkiej gry.
Inventum Max. Lek wspierający erekcję o podwójnej dawce. Działa aż do 5 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A ty ile razy możesz kukuryku?
Cześć, Paweł.
Hej.
A ty nie po schodach?
Nie dziś. Muszę uważać na kolana.
Kolana? Nastawy weź Artresan. Efekt już po 7 dniach. Do zobaczenia na treningu.
Wybierz Artresan Efekt w kapsułkach lub w saszetce z wyższą zawartością kolagenu. Nowy Artresan Efekt zawiera kolagen Kolpropur D o wysokiej biodostępności. Wspiera chrząstkę i elastyczność stawów.
To co? Dziś schodami?
Pierwsze efekty już po 7 dniach. Artresan Efekt. Bądź w ruchu.
Mam taki duży plan.
Na małe i duże plany pożyczka w Providencie z doradcą albo na provident.pl do 30 tysięcy złotych. RRSO 29%. Całkowita kwota do zapłaty niecałe 8512 zł.
I was a young man locked up in a terrible place. But I found something there. Someone.
How can you be here? We must keep living. Whatever it takes.
Totalny Big Mac wśród filmów.
Big Mac wśród samochodów.
Napisała pani w CV, że jest Big Maciem wśród?
No i to jest Big Mac wśród fryzur.
Look, friends, Giewont. It's like a Big Mac of Polish mountains.
Big Mac. Big Mac wśród... Big Mac wśród burgerów.
Sexy, cool, crazy checks. Yummy, honey, warm and sunny. Feeling backflips all in my tummy. Sing it like la la, yeah, I got the mic.
Black King of the Night.
Loteria Black. Wygraj megafurę i codziennie 100 zł.
Jak już wznosić, to najlepiej żubra.
Mistrzowskie przeceny w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, hulajnogi elektryczne, airfryery, lodówki w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.
Mocny start w Kauflandzie. Od poniedziałku do środy pierś z polskiego kurczaka z kością i skórą z lady 11,99 za kilogram, a polskie ogórki kilogram tylko 4,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Rytm twojego dnia sprawia, że dokuczają ci żylaki, ból nóg i obrzęki? Zastosuj Lioton 1000. Heparyna poprawia mikrokrążenie, zmniejsza stan zapalny i obrzęk, a żel przyjemnie chłodzi i przynosi ulgę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Myślę sobie, że ta zima kiedyś musi minąć. Coś mówi mi, że jeszcze wszystko
Żywiec. Chce się ży.
My lucky sock. Honey, my sock!
Heineken spełnia marzenia fanów. Weź udział w loterii, codziennie wygrywaj wyjazdy na niezapomniane wydarzenia. Sprawdź na heineken.com.